19 listopada odbyła się czwarta konferencja metody AC/DC zorganizowana przez Polskie Stowarzyszenie Asesorów Metody Development Center.
Jest to kolejna konferencja, już czwarta konferencja Metody Assessment Development Center, organizowana przez Polskie Stowarzyszenie Asesorów Metoda Assessment Development Center. Jest to takie wydarzenie bardzo specjalistyczne, można powiedzieć, takie niszowe na rynku polskim, natomiast dotykające bardzo istotnych i ważnych dla biznesu spraw. Tu spotyka się biznes i pracownicy naukowi. Ta konferencja ona ma taki praktyczno-naukowy charakter, czyli mówimy o metodzie Assessment Development Center, która jest najskuteczniejszą metodą diagnozy kompetencji. Rozmawiamy o tym z naukowcami, którzy badają tą metodę i różne jej aspekty, jak i również z praktykami, czyli przedstawicielami biznesu, głównie działów personalnych, którzy stosują tą metodę w praktyce. I oni tutaj też opowiadają, jaki to efekt daje dla ich firmy, że możemy bardzo precyzyjnie diagnozować potencjał kompetencyjny pracowników, a co za tym idzie, pomagać firmom osiągać efektywność biznesową, co w obecnych czasach, obecnie na rynku pracy jest niezmiernie ważne. Tutaj mówimy o pewnych aspektach, które optymalizują proces zarządzania ludźmi w pracy po to, żeby pracownicy byli dopasowani kompetencyjnie, a znowu efekt dopasowania kompetencyjnego sprawia, że pracownicy są zadowoleni z pracy, którą wykonują. Proszę zauważyć, że niektóre osoby mówią, lubię swoją pracę, a niektórzy mówią, nie, nie lubię swojej pracy. Istotne jest, żeby znaleźć sposób i od wielu lat już biznes i nauka się zastanawia, co sprawia, że my lubimy albo nie lubimy swojej pracy. Badania pokazują, ale też obserwacja taka praktyczna, że podłożem tego jest stan dopasowania kompetencyjnego. Bo proszę zauważyć, jeżeli robimy coś i robimy to doskonale, bo mamy odpowiednie kompetencje, żeby zrobić to dobrze, to odczuwamy satysfakcję. A satysfakcja łączy się z emocją przyjemności, tak? Jest nam przyjemnie, że coś robimy. Dla biznes zauważył, że to jest bardzo ciekawy i bardzo cenny mechanizm, bo każdy pracodawca chce mieć zadowolonych pracowników, czyli takich, którzy odczuwają przyjemność z pracy, którą wykonują. Nie chcą tych, którzy ciągle narzekają. Biznes nauczył się tym zarządzać, czyli uzyskiwać wysoką efektywność biznesową poprzez sprawianie, że pracownicy są bardziej dopasowani do pracy. Właśnie to, co się dzieje tutaj na konferencji, to jest właśnie dyskusja, rozmowa, przedstawienie pewnych case'ów, właśnie takich sytuacji, czyli jak firmy osiągają ten stan zadowolenia z pracy. Żeby firma miała biznes i żeby pracownik był zadowolony, że pracuje w tej firmie. Banalne, ale niezmiernie Oczekiwane. Tutaj na uczelni ja miałem przyjemność być w takiej grupie projektowej i pomagać budować modele kompetencyjne, żeby właśnie są potrzebne do budowania tego zadowolenia z pracy w Straży Marszałkowskiej naszego parlamentu. Czyli to są takie, można powiedzieć, skrajnie niebiznesowe podmioty, które też z tego korzystają. Zresztą metoda Assessment Development Center, o której tutaj rozmawiamy, wywodzi się z armii. I armia to stosuje. Samorządy też stosują. Może bym powiedział tak, że mogłyby bardziej stosować, bo to by było z zadowoleniem dla samych pracowników samorządów, dla ich klientów i dla podmiotów nadzorujących. Czyli społecznie patrząc, tak humanistycznie patrząc na to wszystko, każdy by odniósł tego skuteczność. A naprawdę to nie są ani skomplikowane procesy, ani jakoś bardzo drogie procesy. To są normalne metody zarządzania, tylko odpowiednio sprofilowane.
Czy sztuczna inteligencja pomoże, czy zaszkodzi pracownikom?
To jest bardzo ciekawe pytanie, zwłaszcza że w ostatnim czasie często jest ono poruszane. Ja odpowiem troszkę z innej strony. Human in the loop, człowiek w pętli. Co to takiego? Jest to system tak naprawdę AI, który pomaga nam w czym? Czyli pomaga człowiekowi w analizie powtarzalnych elementów, przygotowaniu pewnych raportów, wspiera w rozwiązaniach. Czyli AI tak naprawdę człowieka wspiera, pomaga, ale tak naprawdę na końcu tej pętli jest człowiek. Czyli on podejmuje decyzję, on bierze tą odpowiedzialność. I na dzisiejszej prelekcji mówię o tym, że każdy współpracownik tworzy oczywiście kulturę organizacyjną, buduje zespół, dążymy do realizacji celów strategicznych, ale tym współpracownikiem w tym momencie powoli staje się agent AI. Czyli on dostaje właśnie zakres obowiązków, dostaje wytyczne do pracy i jednocześnie jego efekty pracy również stają się mierzalne. Agent AI to tak naprawdę nasz współpracownik, kolega, który pomaga nam w realizacji określonych procesów, przyspieszeniu realizacji tego procesu, tak? Czyli coś, co jest bardzo czasochłonne, on nam ogarnie w kilka sekund, kilka minut i to nam pozwoli tak naprawdę później podjąć tą decyzję, finalną decyzję strategiczną, operacyjną, która wpływa na realizację celi przez dany zespół czy daną firmę. W HR-ach on obserwuje, uczy się, w jaki sposób rozmawiać z ludźmi, jaka jest metodyka, jakie są narzędzia i tak naprawdę po jakimś czasie on ma na tyle taką dużą wiedzę, że podaje nam pewnego rodzaju rozwiązania. I to samo jest w assessmencie. Dzisiaj też mówię o agencie AI, ale w kontekście Assessment 3.0, który wspiera tak naprawdę asesorów podczas diagnozy kompetencyjnej. Do tej pory mówi się o tym, że Assessment i Development Center to tak naprawdę złota strategia, czy najbardziej skuteczna Diagnoza kompetencji, bo daje nam prawie 80% skuteczności. A tutaj dochodzi nam agent AI, który w procesie właśnie dokonywania diagnozy kompetencyjnej będzie pełnił rolę asesora. A jaką funkcję on jeszcze dodatkowo wykonuje, to to, że jest bardziej obiektywny, wpływa na przyspieszenie pewnych procesów, ale jednocześnie na zmniejszenie błędów poznawczych, które mogą wychodzić podczas takiej diagnozy kompetencyjnej. Agent AI to nasz kolega z pracy, który według zasady czy koncepcji Human in the Loop jest naszym wsparciem, ale nie będzie zabierał nam pracy, tylko tak jak mówię, będzie takim kolegą, będzie wsparciem w procesach decyzyjnych, wykonywanych obowiązkach.
Nasze wydarzenie skupia się na propagowaniu dobrych standardów w zakresie diagnozy kompetencji z użyciem metody Assessment Development Center. Miałam przyjemność opowiedzieć o tym, jaka jest rola HR Business Partnera w tym procesie. Mówiłam o tym, jak HR Business Partner może wspierać rozwój organizacji, wspierać cele strategiczne, właśnie odpowiednio diagnozując kompetencje, odpowiednio je później rozwijając. To bardzo ważne, żeby właśnie w ramach organizacji były dedykowane role, które zajmą się tym, aby te kompetencje pracowników były zdiagnozowane, luki kompetencyjne, czyli to, czego nam jeszcze brakuje w kontekście przyszłościowych celów strategicznych, ale też takie zdolności organizacji, czyli to, czy mamy pracowników i mamy kompetencje, odpowiednią strukturę, odpowiednio zaprojektowany też proces decyzyjny, żeby ci pracownicy mieli też możliwość właśnie podejmowania decyzji, które będą prowadziły nas jako organizację do właśnie realizacji tych celów strategicznych. Także to bardzo ważne zagadnienie. Cieszę się, że też wywiązała się duża dyskusja na temat tego, jaka jest przyszłość HR-u i HR Business Partneringu w tym obszarze diagnozy i rozwoju kompetencji. Dużo ciekawych pytań, dużo ciekawych głosów. Myślę, że to bardzo ważne, żebyśmy podejmowali jak najwięcej takich inicjatyw. My też w Stowarzyszeniu Praktyków HR dużo robimy właśnie na rzecz budowania najwyższych standardów. Też grupa robocza, którą powołałam, która ma na celu właśnie rozwój HR Business Partneringu w Polsce, jest też właśnie dedykowana po to, żeby budować standardy, które po prostu nam wszystkim później ułatwią takie projektowanie organizacji, które pozwolą na rozwój i organizacji, i też pracowników, dlatego że jeżeli mamy dopasowanie kompetencyjne, czyli pracownicy mają swoje cele rozwojowe, które są zgodne z tym, jakie są cele też organizacji, to wtedy jest najwyższa motywacja i najwyższe zaangażowanie, to jest nasz cel. Tak naprawdę niezależnie od wielkości organizacji, wszędzie tam, gdzie są pracownicy, są potrzebne diagnozy, metody diagnozy kompetencji, są potrzebne też sposoby na rozwój pracowników. Wiadomo, że im większa organizacja, większa skala, to też inaczej się buduje ten system, bo jak się ma mniejszą organizację, to też ta skala nie powoduje takiego dużego przedsięwzięcia, na przykład realizacja takiej sesji Development Center w mniejszej organizacji jest stosunkowo łatwiejsza do przeprowadzenia, w odróżnieniu do sytuacji, w której mamy kilkuset pracowników, czy nawet kilka tysięcy, bo i takie organizacje przecież mają procesy rozwojowe, no to wtedy logistycznie też zaangażowanie czasowe jest dużo bardziej potrzebne. Na przykład taki zespół HR, który rozwija i diagnozuje kompetencje w mniejszej organizacji, może jest w stanie własnymi siłami pewne rzeczy zrealizować, natomiast w dużo większych organizacjach, kiedy mamy tych sesji do przeprowadzenia kilkanaście na przykład, no to już wtedy jest potrzebne czy wsparcie zewnętrzne, czy też rozwój struktur wewnętrznych, bo to też różne są strategie. Niektóre organizacje stawiają na własnych ekspertów i rozwijają ich wtedy, a niektórzy bardziej skupiają się na tym, żeby korzystać na przykład ze wsparcia zewnętrznego, które też jest możliwe i o którym też dzisiaj na konferencji mówiliśmy. To, żeby dbać o to, aby nasi pracownicy na bieżąco mieli tą wiedzę, która jest potrzebna do realizacji celów, to jest bardzo ważne zarówno dla nich samych, utrzymania ich zaangażowania, motywacji, ale też dla organizacji, która ma swoje cele biznesowe i musi zrobić wszystko, żeby zabezpieczyć sytuację, w której ich pracownicy wiedzą, jak to zrobić, tak? Bo wtedy w tej sytuacji to jest też, są ogromne koszty niewiedzy i też nieopłacalne to jest, krótko mówiąc, finansowo, że mamy na przykład pracownika, którego nie wykorzystujemy jego potencjału, czyli płacimy 100% wynagrodzenia, no a nie korzystamy na przykład z jego kompetencji, bo one są niedopasowane czy niedobrane właściwie. Także tutaj bardzo ważne jest to, żeby diagnozować, wiedzieć, co mamy i wiedzieć, czego potrzebujemy i starać się tak inwestować też w budżet szkoleniowy, który później przyniesie zwrot z inwestycji i wiele organizacji tutaj skupia się na szczęście na tym, wiele jeszcze nie, ale to jest też po to taka konferencja, żeby o tym mówić, że liczenie na przykład zwrotu z inwestycji, czyli jeżeli dzisiaj zainwestujemy w rozwój pracowników taką kwotę, to nam się to po prostu zwróci najpewniej w celach biznesowych, w celach sprzedażowych i wtedy to też inaczej jest też inna rozmowa z zarządem, inna rozmowa z decydentami, kiedy my mówimy o konieczności zainwestowania, ale mówimy też od razu, że taka inwestycja może się zwrócić w dłuższej czy w krótszej perspektywie, to w zależności od tego też jaka sytuacja, jakie kompetencje, bo niektóre kompetencje można rozwijać szybciej i mniej one wtedy wymagają zaangażowania, no ale niektóre kompetencje są złożone i wymagają też dużo czasu, żeby weszły też w codzienne nawyki, więc to też trzeba się liczyć z tym, że ten rozwój kompetencji trwa, natomiast dobrze przeprowadzony jest w stanie naprawdę dużo dać dla organizacji.
Czy sztuczna inteligencja pomoże, czy raczej zaszkodzi?
Moim zdaniem pomoże, dlatego że dobrze i mądrze wykorzystywana w organizacji jest w stanie pewne rzeczy wesprzeć, przyspieszyć, ułatwić, więc jak najbardziej tak. Natomiast ważne jest to, żeby z niej korzystać mądrze, żeby też w organizacji mówić o tym, w jaki sposób bezpiecznie też korzystać i jakie są też możliwości i wtedy naprawdę wiele rzeczy można wspierać, czyli wtedy mamy nasze know-how, naszą wiedzę organizacyjną wspieraną przez różnego rodzaju programy, aplikacje sztucznej inteligencji i wtedy naprawdę taka synergia jest w stanie dużo dać firmie.
Jak najbardziej zachęcam, żeby każdy, ktokolwiek zarządza kimkolwiek, zainteresował się tym tematem, bo myślę, że warto. Jeżeli biznes, który jest bardzo pragmatyczny, z tego korzysta, no to wiadomo, że inni też mogą z tego skorzystać.